Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym fascynującym materiale wraz z czwórką moich niesamowitych wspierających, czyli oczywiście jest tutaj Crazy Killer, który ostatnio był, jest Nako, Papito, czyli mój wariat, no i oczywiście trzynastolatek, tak zwany Konrad. Lecimy dzisiaj, pokazuję wam najlepsze triki na Sandstone, ale także i na innych mapach. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby suwać kanał, a my przechodzimy do materiału. Pierwszy trik, moi drodzy, na Sandstone chcielibyśmy wam pokazać wraz z moimi wspierającymi właśnie na bombsite A. Bardzo często na przykład y, wasze enemy plantuje, czy na przykład defuje, czy cokolwiek robi. Często po prostu nie macie na to wpływu, bo na przykład rzucają wam tutaj jakiegoś smoczana i ogólnie jesteście odcięci od bombsite'u.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Ale za to jest także i kolejny sposób, bo już pewnie sposób widzieliście milion, jak to powstrzymać, począwszy od różnych trików w poprzednich materiałach do aktualnego, który pewnie oglądacie. Więc ja wam, moi drodzy, chciałbym pokazać takiego palaka, który bardzo ładnie zakrywa większość tego tutaj tego bombsite'u, ogólnie tak zwany standard i będzie po prostu każdego palił. Tutaj nawet i panowie potrząsają głową, że wszystko się zgadza elegancko, więc elegancko <laughs> lecimy. W takim razie ustawiamy się tutaj. Ogólnie to jest takie ustawienie bardziej dla osób, które grają na longu, zazwyczaj na jakimś tam sojuszniczym czy coś. Celujemy, moi kochani, tutaj w tą oto, można powiedzieć, w tą oto czarną kropkę. Lekki krok do przodu, oczywiście rzucamy. No i elegancko. Jak widzieliście, palak naprawdę bardzo mocny i no można powiedzieć, że za każdym razem, jeśli go się dobrze nauczycie, to po prostu będzie ładnie wpadał. Więc tak, moi drodzy, jeśli tutaj na przykład byście wyplantowali albo na przykład wasze enemy, no to bardzo łatwo takiego palaka byście na pewno przyjęli sobie, nie wiem, z godnością na środek tego bombsite'u i po prostu z taką łatwością pewnie i także wasze enemy by zginął. Weź teraz, weź teraz Papito, rzuć tego palaka. No zobaczcie, moi drodzy, że ten palak leci. Nie no, w sumie trafiłeś, więc tutaj tylko można bardziej podejść, no też trzeba się go troszkę nauczyć. Papito dobrze rzucił tego palaka, jak widzieliście, bardzo szybko zginąłem, miałem praktycznie całe H P, więc naprawdę palak bardzo dobry, a ogólnie nauka takiego palaka, no nie wiem, z trzydzieści sekund tak naprawdę, a my przejdźmy sobie do następnego triku. A my jesteśmy, moi kochani, na bombsite B, gdzie tutaj bardzo często dochodzi do typowego polskiego Rush B.
Polska górą! Polska górą!
Polska górą.
Polska górą!
Polska górą.
Gdzie oczywiście na Sandstone. Bardzo często jest tak, w sumie naj, najczęściej, że właśnie zawodnicy wchodzą przez rampę i tak dalej, i tak dalej. Na przykład stoicie w tym oto tutaj miejscu i no tak naprawdę możecie się schować do tej ścianki, ale to wam za dużo nie da. Tak samo możecie sobie tutaj wskoczyć, ale po eliminacji jednego zawodnika, czy tam na przykład dwóch, to zawsze ktoś tam wam, moi, was, moi drodzy, po prostu wyeliminuje i to ogólnie jest ciężka, ciężka pozycja, nie ukrywam, że jedna z cięższych, żeby później to wszystko obronić, bo też od dorsów może ktoś, wam ktoś tam przyjść, ale jeśli macie dobrego kolegę, dobrego teammate'a, to może wam dać takiego na przykład smoke'a, który jest naprawdę bardzo mocny. Celujecie tutaj w to oto miejsce, smoke'an po prostu musi tam bardzo ładnie wpaść, więc zobaczcie, że tutaj później taki kolega, który jest ze scope'em, bardzo fajnie widzi wszystko, co się tam dzieje, jak pewnie widzicie, wszystko elegancko, każdą eliminację może zdobyć, no i tak naprawdę jeśli chodzi o tą pozycję z tym smoke'iem, to jest jedna z lepszych opcji, jeśli chodzi o taki totalny rush, no bo widzicie, że bardzo łatwe eliminacje, tutaj kolejna i kolejna, nawet tutaj kolega biega, ale kurde, widzicie, że full auto ostatnio Habi bardzo mało grał, ale Smile Master zawsze oddaje.
A my może zobaczymy, jak to będzie wyglądało od tej strony terrorystów, gdzie oczywiście ci wasi przeciwnicy będą wchodzić. Więc tak, jestem teraz na rampie, będę za chwilkę wchodził, ogólnie smok teraz szedł, ale za chwilkę go rzucę i zobaczycie, jak to wszystko wygląda od tej strony terrorystów, bo jak pewnie sami wiecie, tutaj często się wchodzi i tak dalej, tutaj z chłopakami jestem już ustawiony, czyli na przykład z Killerem, z Nako, jak oczywiście także i z Konradem. Normalnie sobie zazwyczaj tutaj wchodzicie, a więc często na przykład sprawdzacie sobie albo z pilarę, albo tutaj właśnie pod podestem, albo na przykład jakieś dorki, czy coś tam, na przykład tak teraz stoi Papito. No teraz go bardzo mocno widać, no bo oczywiście to jest terrorysta, jest z niebieskim, tak samo pewnie jakbyście byli po C T, was byłoby bardzo mocno widać, ale tak samo sobie przychodząc tutaj, sprawdzacie sobie do lewej ściany, czasami może bombsa i tak dalej, ale zobaczcie teraz, ja na przykład jestem takim ziomkiem, oczywiście Papito, rzucę mu smoka i za chwilkę się przemienię oczywiście tak samo i w terrorystę i zobaczcie, moi drodzy, że smoke wybucha, ja tutaj kompletnie nic nie widzę, normalnie no nic nie widać, tak naprawdę. Papito mnie bardzo łatwo eliminuje i tak naprawdę on zdobywa fraga, ja nie miałem informacji, ilu tam jest gości, co się dzieje i tak dalej. Uważam, że taki smoke, taki znaczy one way, tak samo jak i w C S ie, to naprawdę bardzo mocna sprawa, jeśli chodzi o naszą ulubioną mapę, czyli oczywiście o Standoff. A trzeci trik jest na prowincji, na bombsite A. Dokładnie w tym oto miejscu, gdzie oczywiście stoi Papito, a także i Crazy Killer. Moi drodzy, bardzo często ostatnim czasem po aktualizacji jest tak po prostu, że od tego longa bardzo łatwo i bardzo często wychylają właśnie terroryści, wychylając na spokojnie, patrzą sobie i tutaj sobie sprawdzają do prawej, sobie patrzą studnie i bardzo łatwo wbijają tak po prostu na side, no bo oczywiście tutaj można więcej zrobić, jeśli gra się po stronie antyterrorystów, gdzie oczywiście możecie się stawić tutaj, bądź tutaj za studnią, bądź się schować w jakimś z tych oto i oczywiście tutaj miejsc, ale moi drodzy, to nigdy nie będzie tak jak na starej prowincji,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
gdzie oczywiście praktycznie was nie widać, tylko i wyłącznie waszą głowę w bardzo małym pikselu, bardzo małym celu, a niektórzy lubią grać na piksel, ale tutaj nawet im to nie pomoże. Moi kochani, jak to właśnie zazwyczaj jest, tutaj bardzo bym poprosił e, właśnie Nako oraz Vexa, żebyście się ustawili tutaj w tym miejscu. Ja pokażę widzom co i jak, o, elegancko, patrzcie się w bombsite, a wy, moi drodzy, oglądajcie dalej. Ogólnie tutaj jest Papito Crazy, skakujemy sobie i na pierwszego zawodnika, i na drugiego i zobaczcie, moi drodzy, jak bardzo łatwo tutaj można tych dwóch oczywiście zawodników zdjąć. Ja bym poprosił u ciebie, Nako, żebyś się ustawił w tamtym miejscu z tyłu. I zobaczcie, moi drodzy, jest tutaj Vex, bardzo łatwa eliminacja, jest tutaj oczywiście nawet i drugi Nako. Bardzo proste, łatwe fragi, dzięki którym bardzo prosto możecie po prostu wygrać rundę, ale trzeba oczywiście uważać, żeby od tego mida cały czas tutaj albo ktoś was kontrolował, na przykład y, stojąc przy dorsach w tym oto tutaj miejscu, albo na przykład rzucić jakiegoś bardzo fajnego smoka w to oto miejsce, żeby cały czas was tutaj było y, nie było po prostu widać, żebyście byli zasłonięci i tak dalej. Od prawej strony skocz tutaj na wariatów i jeszcze na koniec strzelaj. Ja tutaj pokażę widzom, jak to wygląda. Nie skacz, nie strzelaj. Zobaczcie, moi drodzy, no naprawdę, wchodzi się w bombsite, patrzcie tam i od razu, no automatycznie, patrzcie tutaj. Nie ogarniecie, że tutaj ktoś stoi. Nawet można, moi drodzy, niżej trochę się ustawić, niż na przykład teraz Nako stoi, ale no na przykład jak sami teraz pewnie widzicie, to i tak jest bardzo mały, tak jakby, no skrawek jego całego ciała, jego modelu postaci, Gdzie bardzo ciężko jest zobaczyć tego zawodnika, a on bardzo łatwo nas może wyeliminować. A my cały czas zostajemy na prowincji na bombsite B, trik numer cztery na naszej liście i oczywiście bardzo trudny bombsite B, na przykład na trybie sojuszniczym, gdzie często, gęsto po prostu od tunelu ktoś tam tutaj wchodzi. Jak pewnie widzicie, jest Vex, jest Nako, bardzo trudna pozycja do skontrowania, albo jakiś palak dorzucony, na przykład ostatnio tam na jednym z materiałów bardzo fajnego palaka właśnie rzucał na tunel, gdzie oczywiście dzięki jego palakowi tak samo wygrywaliśmy rundy w drodze do elity. Jeśli jeszcze nie oglądałeś tego materiału, to lepiej, byczku, zajrzyj.
Nice.
Jesteśmy w trójkę ustawieni w trybie turniejowym. Tutaj oczywiście na beczkach, na winie, jak zwał, tak jak zwał. Widzicie, że są beczki, można to uznać jak się chce. Możemy wskoczyć tutaj na wariatów. Jeszcze tutaj bym prosił, żebyście się lekko poprzesuwali, żeby właśnie tutaj, moi drodzy, trzeba takie schodki zrobić, na przykład tak jak teraz, czyli jeden schodek i tutaj skoczyć na drugi, więc tak, jeden schodek, tutaj drugi. No i bardzo łatwo, prosto możemy wskoczyć na samą górę tego, ta, ta, tej wieżyczki tutaj przy tym okienku. Jeden minus oczywiście jest i istnieje to, że, moi drodzy, tutaj nie widać, ponieważ tak jakby jest taka niewidzialna ściana, ale tak czy siak można zabić swoich oponentów. Wystarczy, moi drodzy, tylko puścić full auto jedno i oczywiście, tak jak pewnie widzicie, eliminację można zdobywać, ale wtedy bardzo ważna sprawa, żeby po prostu takie info dostać od swoich kolegów, że tutaj ktoś jest przy tunelu, że tutaj ktoś podjeżdża, tutaj ktoś puszuje i tak dalej, i tak dalej, więc tak jakby no info w tej sytuacji jest po prostu najważniejsze. Ja na przykład teraz jestem, moi drodzy, gościem, który wychodzi z tunelu, patrzy i tam nikogo nie widać, bo ogólnie Nako jak tam stoi, to po prostu go nie widać, no bo tak jak wam przed chwilą powiedziałem, jest taka niewidzialna ściana, a na przykład idę dalej i ten gość, który już tutaj stoi, na przykład Vex w tym momencie, to oczywiście już pewnie daje info, na przykład, nie wiem, skoczyłem, czy na przykład zrobiłem jakiś minimalny krok, co nie, który by po prostu było słychać, no i na przykład wtedy e, oczywiście Nako może zacząć tutaj na przykład skanować, wiesz, tutaj Nako może zacząć skanować i tak dalej. Ja jestem tutaj w tym miejscu, jak jakbyś mógł tutaj postrzelać. Jak pewnie widzicie, to nie jest łatwe na początku, ale wprawa na pewno da wam dużo swobody później w późniejszych etapach podczas na przykład używania tego triku, a my w tym momencie przejdźmy sobie do ostatniego triku w tym materiale. A więc ostatni trik w tym materiale na razie przedstawiony na bombsite A, gdzie często, gęsto gracie pewnie tryb sojuszniczy i gdzie często, gęsto ja wraz z Papito albo wygrywamy, albo przegrywamy, ale to większość to wygrywamy jak coś. Więc tutaj w tym oto i miejscu, czyli na dorsach, bardzo często, no w sumie w każdej rundzie tak naprawdę ci terroryści gdzieś tam wchodzą przy te dorsy, na przykład, ale na niższych rangach chyba jest yy, najczęściej, jeśli chodzi o to, że wchodzą przy te, że wchodzą przy te dorsy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak pewnie tutaj widzicie, są moi oczywiście wspierający, a my, moi kochani, będę chciał wam przedstawić yy, granat, który pewnie większość z was zna, ale że to jest odcinek bardziej dla osób, które albo zaczynają, albo dopiero się uczą, albo na przykład takich rzeczy jeszcze nie wiedzą. Granat taki, że leci z tego miejsca, sobie leci górą, górą i sobie leci właśnie w to oto miejsce, gdzie stoją tutaj terroryści.
Moi drodzy, jak to zrobić? A więc ustawiamy się w tym oto miejscu i celujemy tak jakby w tą rurkę, ale troszkę, moi drodzy, w prawą e, stronę rzucamy i oczywiście ten granat bardzo łatwo i ładnie nam tutaj wlatuje idealnie w to miejsce, gdzie zazwyczaj terroryści wbiegają na te dorsy. Można go też rzucić w taki sposób, że na przykład sobie tutaj ustawicie się oczywiście na przykład, nie wiem, z palakiem czy coś, rzucicie go po prostu prosto, ale w takim oto i wypadku ten palak nam po prostu albo tutaj nie wpada, albo na przykład wpada nam o tutaj w to, to miejsce, gdzie często też ustawiają się terroryści wcelowani na przykład na piksel, no ale to już wydaje mi się, że na wyższych rankach i na wyższym poziomie takie rzeczy się dzieją. A teraz zobaczcie, jak to wygląda z mojej perspektywy. No i na przykład dajmy, że jest taka sytuacja, gdzie oczywiście jest tryb sojusznicy, ja sobie tutaj na przykład stoję, cały czas czekam na oponentów, sobie podchodzę i Papito, rzuć teraz granat. No jak widzicie, ten granat leci bardzo dobrze, trzeba się go oczywiście także i nauczyć, co troszkę czasu zajmuje, ale uważam, że dzięki takim poradnikom i dzięki temu, że po prostu będziecie chętni do nauki i tak dalej, to po prostu takie triki czy tam granaty, albo nawet i skany, które ostatnio były w materiale, nauczycie się bardzo, bardzo szybko. Ja wam dziękuję za ten materiał, dziękuję także i tutaj chłopakom, którzy wystąpili, czyli, Papi, czyli oczywiście Papito, Nako, Vex, Crazy Killer, a także Conor, który był z nami. Ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się i hejka.